Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku dziwnych historii warsztatowych. Jeździć i przemieszczać się jak lord, jak święty lord. A tak naprawdę zaprezentuję Wam dzisiaj samochód, który jest naprawdę moim marzeniem. Niegdyś to było moje marzenie, nawet troszeczkę zrealizowane, tylko nie w takiej wersji. Samochód, który ma dziewiętnaście lat, wyszedł z salonu w dwa tysiące pierwszym roku i, no i był święty, dlatego że przez osiemnaście lat swojej kariery spędził jako dyżurna limuzyna w kuriach biskupskich, tak biskupi przejeżdżali w kuriach, e, na terenie całej Szwecji. Natomiast zacznijmy po kolei, bo stan samochodu, wygląd samochodu i wyposażenie. Wyobraźcie sobie tak oczami wyobraźni, że w pierwszym roku ten samochód kosztował około stu tysięcy dolarów, czyli na tamte jakieś czterysta tysięcy złotych do nawet pięciuset tysięcy złotych w zależności od wyposażenia. A tylko przypomnę, że to była cena no, dwóch takich całkiem niezłych, dużych mieszkań. Zaczynajmy.
B M W E trzydzieści osiem zadebiutowało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w listopadzie, zastępując tym samym jedną z najpiękniejszych serii, czyli B M W E trzydzieści dwa. Jest to seria siódma. Bohater dzisiejszego odcinka to już jest ostatni rok produkcji, czyli pierwszy rok dwa tysiące pierwszy, który wyposażony był w silnik pięć cztery V dwanaście o mocy trzystu trzydziestu trzech koni i w wersji absolutnie prestiżowej, czyli Lang, Long, jak to woli, tak zwane siedemset pięćdziesiąt I L. Jedna z reklam na przełomie lat dziewięćdziesiątych, która prezentowała nam właśnie silnik pięć cztery V dwanaście czy pięć zero, bo jeszcze taki też występował, bo on z pięć zero się zmienił na pięć cztery i z trzystu koni na trzysta trzydzieści trzy, pokazywała coś, co widzieliście w serii ósmej, monetę kładzioną na i samochód odpalany. Zatem dzisiaj wziąłem portfel i sprawdźmy to od samego początku. Czyżby reklamy z lat dziewięćdziesiątych kłamały? O. W to akurat szczerze wątpię, ale Stasiu w razie czego łap monetę. <laughs> Samo wsiadanie może spowodować to, że ona się ruszy. Nie ruszam się. Pal machinę. Zawsze marzyłem o tym, żeby zrobić to w tym modelu, tak jak było w reklamie. Taki adbuster odcinkowy. Będę mechanicznie teraz. No niestety. Może dziewiętnaście lat temu to działało. Natomiast obecnie nie działa. Samochód jest bardzo wyjątkowy, dlatego że w Polsce znajduje się od ponad roku czasu. I jego historia, tak powiedziałem Wam, z biskupami z kurii katolickich kościołów ze Szwecji, to jest nic złego. Jakby wiemy dobrze, że i u nas tak samo się wozi, i za granicą tak samo się wozi na bogato. Natomiast ten samochód, jak na tamte lata, absolutnie miał wszystko. Zacznę z Wami od środka, przejdziemy do tyłu, bo tutaj owszem, kierowca miał super wygodnie. Natomiast cała magia zaczynała się z tyłu, jeżeli chodzi o wygodę i poziom komfortu jazdy, bo to jest sztos. Chodźcie, zobaczymy wszystko od środka. Samochód jest w stu procentach oryginalny. Wszystkie naprawy blacharskie, lakiernicze, które gdzieś były po rysach, po wszystkim, e, są gdzieś udokumentowane. Natomiast jeżeli chodzi o wnętrze, zobaczcie. I teraz zaczynamy od foteli. Fotele, oczywiście żaden hit, jeżeli powiem, że są elektryczne, e, w każdej możliwej pozycji, łącznie z łamaniem mm, tej przestrzeni. O, widzicie? Jeżeli dodam, że kierownica, już moment, zasiądę.
W czterech płaszczyznach jest regulowana elektrycznie. Stasiu, zapraszam Cię obok. W ostatnich latach produkcji, tak zwanym polifcie, samochód był wyposażony w nawigację szesnaście dziewięć. Wcześniej to była e, nawigacja starego typu kwadratowa, nie prostokątna. I z tej strony miała ładowanie kaset. Natomiast tutaj już mieliśmy wszystko. Mieliśmy nawigację, mieliśmy zmieniarkę C D, ale też pamiętaliśmy o tym, że jeszcze istnieją kaseciaki i na przykład jeżeli chodzi o systemy D S C, P D C, S E D C, to potem z tyłu, jak będę na kanapie, opiszę Wam, co konkretnie ma się do czego. Teraz tak, klimatyzacja dwustrefowa, fotele podgrzewane i uwaga, z masażami. Więc naprawdę uwierzcie mi, że jak ktoś wchodził, zamawiał taki samochód w tamtych latach, to naprawdę był, był naprawdę V I P-em. Jedyna rzecz, która tu nie działa i będziemy też ją naprawiali, bo w zleceniu jest parę rzeczy do zrobienia. O, jak to wyjąć? Stasiu, ty masz taki? O. Słuchajcie, telefon. Halo, biskupie? Proszę, do tyłu. Zestawy głośno mówiące. Systemy, zobaczcie, mm, to są światła ambient, to się takie pomarańczowe zapalają diody. Systemy komfortu, lusterka z podświetlaniem. Wszystko to dla fanatyków i fanów marki B M W, to jest bardzo znany temat. Do tego kierownica multifunkcjonalna, która była podgrzewana. Do tego był tempomat. Oczywiście regulacja, e, głośności muzyki i zmienianie tej muzyki spoko. I teraz bardzo ciekawa sprawa, szyby. Zobaczcie, w jaki, w jaki, w jakie szyby był wyposażony ten samochód. Widzicie grubość tego? Były to podwójne szyby, nie mylić z kuloodpornymi, które miały zapewnić bardzo, bardzo, bardzo duże wygłuszenie. System, który tutaj jest, jeżeli chodzi o nagłośnienie, to był najbardziej topowy w tamtym, w tamtych latach, który można było wziąć. Samochód dodatkowo miał szyberdach, co też nie było taką, o, rób coś opcją. Puścimy trochę światła. Ale to nic, mówimy o prestiżu i wożeniu pasażerów. Właśnie, przejdźmy do tyłu. Wersja long, lang, bo to różnie mówią, znaczy ja zawsze całe życie mówiłem long i tak się powinno chyba mówić, ale niektórzy mówią lang. Charakteryzuje się przede wszystkim szerokością tylnych drzwi. Ten samochód ma grubo ponad pięć metrów i zobaczcie, jakie te drzwi, jakie to są kopyta w porównaniu do przednich. I teraz zobaczcie, zapraszam Was do strefy prestiżu i komfortu. Zobaczcie, ile ten samochód miał miejsca z tyłu w tamtych latach. Owszem, bo czym ty się łysy zachwycasz, dzisiaj też tak mają. Tak, natomiast to jest chyba ostatnie B M W serii siedem, które było prawdziwym B M W, które nie było plastikowym bublem, jakie zostało zastąpione przez piękne, zresztą zobaczcie, Criso banglowe, które notabene troszkę potem poprawili, ale co dzisiaj się dzieje, to dobrze wiecie. Zobaczcie, jedyne, czego ten samochód nie miał na wyposażeniu, To spotykanego w tamtych latach w podłokietniku panelu sterującego, które potrafiły się tu znajdować, oraz lodówki też potrafiły się znajdować na wyposażeniu tych pojazdów. Natomiast elektryka, zobaczcie, zagłówki w prądzie, kanapa w prądzie i do tego coś, czego nie zauważycie, dmuchane wszystkie tutaj elementy, żeby sobie lędźwie wypchnąć i tak dalej. Przechodząc dalej, zobaczcie, popielniczka. To już dzisiaj jest bardzo, ale to bardzo rzadki widok. Schowek i największy hit. No, miał takie oryginalne podnóżki. Jeżeli chodzi o wykończenie, bananowa skóra, no to bananowa taka typowa nie jest, ale jasna tapicerka skórzana nie tylko cechowała się tym, że była wykończona w wyższy sposób drewnem, bo jak się dobrze przyjrzycie, to w normalnych seriach siedem czy seriach pięć w tamtych latach to były drewno, drewno podobne plastiki. Tu mamy prawdziwe drewno i jeszcze zobaczcie ten wzorek tutaj. Natomiast nawet obszyta skórą była deska rozdzielcza. Wszystko, absolutnie wszystko, byle pasażerowi było z tyłu jak najwygodniej podróżować. Och, właśnie, to jest też jeden z problemów, którym będziemy musieli się zająć, czyli coś tam się zrobiło, coś tu się zrobiło między tymi szybami i raczej będzie trzeba szyby wymienić na nowe. Natomiast miał nawet, o, tutaj była roletka, proszę. Więc można było mieć tryb incognito, bo mało było widać, kiedy się to zaciągnie. I można było podróżować bardzo, ale to bardzo komfortowo. Doświetlania, światełka, światełeczka. Ale czy to koniec bajerów tego auta i tego odcinka dziwnych historii warsztatowych, gdzie auto może nie jest dziwne, ale super, po prostu jaram się nim, bo sam miałem kiedyś E trzydzieści osiem dwa i pół T D S, okazało się, że miało przejechane osiemset tysięcy kilometrów dopiero po przed sprzedażą, bo ze skrzyni się szczytało. Nieważne. Zobaczcie jeszcze coś. No właśnie, Seba Kickster strasznie lubi takie sceny. Natomiast samochód ten nie dość, że był wyposażony w automatyczną klapę, co na tamte lata było hitem, podnoszenie i zamykanie, miał gigantyczny bagażnik. Tutaj wejdzie spokojnie dwóch łysych. Zobaczcie, dlaczego też poza bardzo bogatymi ludźmi gangsterzy sobie go upodobali. Ja myślę, że to było na zasadzie hop do dziupli. Natomiast żeby tą całą elektrykę w tamtych latach utrzymać, to jest bardzo ciekawa sprawa. Zobaczcie tą elektrownię prądową, co tu się dzieje. U góry mamy jeden duży akumulator, a pod nim mamy jeszcze jeden większy akumulator.
I teraz mamy mapy do nawigacji na C D oraz mamy zmieniarkę na sześć płyt. Zresztą dwie jakieś mamy, czekajcie. Zawsze to lubię. Oczywiście niechaj o piękności tej wersji i tego modelu pokazywanego dzisiaj świadczy to, że niech zgadnę. Ha. No ma wszystko. Poza szmatką do czyszczenia rączek, którą nie wiem, czy pamiętacie z szóstki, która była z Japonii e, sprowadzana. Teraz jeżeli byście się zastanawiali, czy ten samochód był szybki jak na tamte lata, powiem Wam tak, ten samochód był bardzo szybki, dlatego że trzysta trzydzieści trzy koni, bardzo duży moment obrotowy, przy połączeniu z automatyczną skrzynią biegów powodowało katapultowanie się takiego kloca w sześć sekund do setki, a sprint kończył na dwustu pięćdziesięciu kilometrach na godzinę. I wiecie co? Wyciągnę po prostu z YouTube'a, żeby pokazać Wam, jak to auto przyspieszało. Oczywiście zanim wstawimy go i zobaczymy, jak od spodu się zachował ten egzemplarz i co ma takiego wyjątkowego w sobie, przeczytam Wam listę fabrycznego wyposażenia. Opcje, jakie były. To było na dwojako, bo można było bawić się w indywidual, czyli iść sobie, zamawiać wszystko po kolei, mieć jakiś tam pakiet bazowy, a tutaj był pakiet bazowy tak zwany full, do którego można jeszcze było dołożyć i w tym modelu nie jest dołożone. Natomiast podstawowe systemy, które ten samochód miał na tamte lata, to jest skrzynia automatyczna Steptronic, dynamiczny układ przeciwpoślizgowy, wspomaganie układu kierowniczego Servotronic, zawieszenie samopoziomujące, do tego E D C, kolumna kierownicy regulowana elektrycznie, poduszka boczna pasażera na tylnych siedzeniach, kontrola ciśnienia w oponach, instalacja alarmowa, autoalarm, e, uruchamianie tylnej klapy automatyczne, e, oszklenie izolacyjne, czyli te grubsze szyby, co mówię, szyba przednia z zielonym, no to już chyba tutaj nie, czy jest oryginał? Nie, nie jest oryginał szyba. E, aktywny fotel kierowcy pasażera, no regulacja elektryczna, to mówiłem, pamięć foteli e, na trzy, jeszcze oczywiście był worek na narty, podłokietnik przedni, e, podgrzewanie foteli kierowcy i pasażera, podgrzewane tylne fotele, z tyłu też było podgrzewanie, instalacja czyszcząca reflektory intensywnie, czyli są te dwa zbiorniczki z tym płynem, co kiedyś Wam tłumaczyłem, Park Distance Control, tak zwany P D C, czyli miał czujniki z tyłu i z przodu, pikacze, światła ksenonowe, eee, zegar, <laughs> Nie kończy się ta lista, nie? Uwierzcie mi, że się nie kończy. System nawigacji Professional, wejście głośnikowe, telefon samochodowy z słuchawką bezprzewodową, zmieniarka, system Hi-Fi Professional D S P, instalacja zmieniarki na sześć, wersja krajowa Niemcy, wersja językowa Niemcy, spis dealerów Europa, literatura pokładowa niemiecki, Damslapa i pakiet innowacyjny. Czyli prawie wszystko, poza lodówką i poza wentylowanymi fotelami, chociaż ja nie jestem do końca przekonany, czy tak owe wtedy w tym aucie były. Natomiast zobaczmy, jak to się prezentuje od spodu, bo jestem cholernie ciekaw, jak ten samochód wygląda od dołu. Powiem Wam to, w jakim stanie karoseria się zachowała tego pojazdu i podwozie, mimo że ze Szwecji całe to auto dwieście tysięcy przejechało w Szwecji. To jest jakiś sztos. Z żadnych wycieków, serwisowane widać było do samego końca. Skrzynia suchutka, wszystko suchutkie. Natomiast zobaczcie, jakie to wielkie wszystko było. Bo dzisiaj to się tak kurczy. O, ewentualnie tu nam się coś już utleniać zaczyna i wulkanizować, ale to jeszcze do zrobienia. Tutaj macie wszystkie odpowiedniki. Tam jest cały system poziomowania tego zawieszenia. O, jest jeden wyciek tutaj nam się zrobił, widzisz? To trzeba będzie rozgryźć od czego to. Albo to z tej poduchy tutaj kapie. Natomiast cała reszta, powiem Wam, jak na samochód, który ma tylko albo aż dwieście tysięcy kilometrów, już widać wszechobecną ekologię. Czyli zobaczcie, ile tu było już sonda przed, sonda za. No, V dwanaście to nie był na pewno ekologiczny i przyjazny środowisku silnik, zresztą nie, nie jest nim do dziś. Natomiast ja pamiętam E trzydzieści osiem, E trzydzieści dziewięć, całe te serie po tych latach teraz to ruda wręcz zabija. Tutaj mamy o, jedyne oznaki, że coś się dzieje, ale to wszystko jest jeszcze do uratowania. I nawet ładniejszy ma ten wydech niż moja ósemka. Ale jest krowa potężna. Zobaczcie na te wahacze z tyłu. Zobaczcie główkę, jaką miał. Tu widać oznaki lat na zwulkanizowanej gumie. Natomiast nic tutaj, to B M W jak B M W, tyle że po prostu w bardzo ładnym stanie i to zawieszenie, cała magia tego zawieszenia wielowahaczowego i tego wszystkiego polegała na tym, że była ta automatyka, że te amortyzatory, to wszystko się poziomowało. Ten samochód dlatego był wygodny i płynął jak limuzyna. Coś po prostu pięknego. Prowadzenie go Nie jest tak dużą przyjemnością jak podróżowanie z tyłu. Miałem okazję się przejechać z tyłu, miałem okazję przejechać się za kierownicą. Powiem Wam, wolę jednak to tylne miejsce w tym przypadku. No właśnie, przed samym końcem zajrzyjmy pod maskę raz jeszcze. Niewiele ten silnik się różnił od swojego młodszego brata pięć zero V dwanaście, dlatego że tu zwiększono pojemność, tym samym moc wzrosła o trzydzieści parę koni. Pod maską znajdziemy to, co mówiłem, czyli to samo poziomowanie naszego zawieszenia. I jedna bolączka, bo ostatnio jak było powiedziane, że B M W nie do końca umiało zrobić dobrze V dwanaście, to ktoś z Was wniósł, że przecież robiło dla e, aut wyścigowych, dla aut sportowych, dla innych wielkich producentów. E, jasne, mi bardziej chodziło o konkretnie chociażby właśnie takie modele jak tutaj. Mm, po latach jeżdżenia wychodziły bolączki typu przegrzewający się troszeczkę motor, temperatura e, była zbyt wysoka. Jakby to są usterki, na które notorycznie skarżyli się właściciele, że jest problem z temperaturą płynu chłodzącego i tak dalej. Więc to są normalne bolączki, które tu znamy. Samochód jest u mnie na no jakby podratowaniu do stanu perfekcji, bo on jest, powiem, powiem tak, w stanie idealnym, nieperfekcyjnym. O, więc jakieś tam widzieliście drobne wycieki, jakieś tam gumki, nie gumki, z silnikiem jest wszystko ok. Wycieków brak, natomiast nie pasuje mi to, że temperatura tutaj też jest ciut za wysoka, czyli też już coś się dzieje, może wentylator nie wchodzi na drugi bieg, może wiskoza, nie wiem, będę patrzył, nie wiem, czy z tego będzie odcinek. Więc tak to, kochani, wygląda, że M cztery K Garage, czy Kościerzyna, czy Szemud, czy Wrocław słynie z tego, że też robi przypadki trudne albo tego typu samochody, to zresztą będzie odcinek w mojej ósemce z wymiany świec tutaj w takim silniku, co będzie dość zabawne. Dobrze, kochani, pamiętajmy, że przed podsumowaniem mm, do końca roku trwa, no właśnie, promocja na mubi kropka p l. A czym jest mubi kropka p l? A teraz o co chodzi z Mubi, jeżeli ktoś nie wie, przespał, no to do końca roku trwa promocja i warto przypominać, bo macie samochody, jeździcie, ubezpieczacie. Jeżeli wejdziecie w podany link w opisie, otworzy Wam się porównywarka ubezpieczeń O C A C N W, wpisujecie dane wasze, waszego samochodu, klikacie oblicz, układa Wam się od najtańszej do najdroższej składka i jak się zdecydujecie na zakup, to sto pięćdziesiąt złotych w ciągu kilku, kilkunastu dni wraca na Wasze konto, ale również będzie na Waszym koncie taki link dostaniecie i jak Wy ten link będziecie znajomym polecać, żeby oni skorzystali z promocji, to jeżeli ktoś ze znajomych skorzysta z tego linku, to pięć dyszek wraca do Was na konto, a łącznie możecie siedem stówek uzbierać. Podobało się, podoba Wam się taka klasyka, mi się podoba, mi się osobiście podoba i to jest kolejna pozycja, jak będzie mnie w końcu kiedyś stać na więcej, żeby stała u mnie w garażu. Taka właśnie perełka. I powiem Wam, nawet ten kolor mi się podoba, więc no chyba że lodówka z tyłu byłaby jeszcze, to by było w ogóle super. Bo tych aut już nie będzie. Tych aut też w takiej wersji praktycznie dużo nie było. No bo kogo było stać wydać pół miliona złotych dziewiętnaście lat temu, kiedy najniższa krajowa to było siedemset osiemset złotych. Ja trzy lata później dopiero zacząłem pracę jakoś tak, więc pamiętam, jak nie były, to, to były jakieś chore pieniądze. Dzisiaj, z ciekawości, jeszcze przed końcem, Zobaczcie tutaj. O, widzicie ten rysunek? No, właśnie siadłem i wyliczyłem sobie taką nowiutką siódemeczkę. Najdroższą i włożyłem w nią wszystko. No, prawie dziewięćset tysięcy to kto bogatemu zabroni, albo kto biednemu zabroni bogato żyć. No właśnie, nieważne. Żeby nie było, że siódemka kosztuje bańkę, że może kosztować bańkę, bo może. I Audi A osiem tak samo może, i S-klasa tak samo może, nie będąc jeszcze Maybachem. Podobało się? Kciuk w górę, komentujcie. Dzisiaj bez końca pisania w komentarzach, więc widzimy się w następnych odcinkach. Ten jest chyba w ten piątek, więc w niedzielę będzie jakaś lista z tego, co kojarzę. A już nadrabiam zaraz odcinki z ósemką i tak dalej. Cały tydzień nagrywam, cały tydzień coś robię, więc mam nadzieję, że Wam się to podoba. Chcecie być na bieżąco, koniecznie wciśnijcie ten guzik tam mały subskrybuj, bo inaczej nie będziecie mieli powiadomień, że coś nowego się pojawiło, a czasami nawet się w środę pojawia. Trzymajcie się, nawet w tych ciężkich czasach. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! No właśnie, kończąc, zajrzyjmy pod maskę. Ja... Uff. No właśnie, raz je... System, który tutaj jest, jeżeli chodzi o głośność, system tutaj... System... Czy źle? Nie. Jest super, nie? Uruchamiano ten silnik, kładąc na niego monetę. Zacznijmy od przy-, przytoczenia tej reklamy. Nie, jeszcze raz. Dobra.
Ale drzwi zamknij! Drzwi! Drzwi! <laughs> Twoją gębę widać całą.